Święty Wincenty, Twoje życie było odpowiedzią. Odpowiedzią na wołanie ubogich, na cierpienie chorych, na opuszczenie samotnych. Nie szukałeś własnej chwały, lecz chwały tego, który posłał Cię do najmniejszych. Daj i mnie ducha służby, ducha pokory, ducha miłosierdzia. Ty wiedziałeś, że każda dłoń potrzebuje być dotknięta miłością, każde serce uznane i wysłuchane. Ty patrzyłeś na człowieka nie z góry, ale z poziomu jego cierpienia. Pomóż mi spojrzeć tak samo. Uproś dla mnie łaskę czułości. Nie tej, która jest tylko słowem, ale tej, która działa, która podnosi, karmi, opatruje rany, słucha w ciszy. Ucz mnie być obecnością, prawdziwą, cichą, wierną. Nie przelotną, nie warunkową, ale taką, która rodzi się z miłości Boga. Święty Wincenty, proszę Cię, módl się dziś za wszystkich, którzy żyją w skrajnej nędzy, duchowej i materialnej. Za tych, którzy śpią pod mostami. Za tych, którzy nie mają już nadziei. Za tych, którzy zostali zapomniani. Niech Bóg przez Twoje wstawiennictwo dotknie ich serc. Niech odnajdą sens, pocieszenie i światło. Niech doświadczą cudu Jego obecności. Pomóż i mnie, abym nie odwracał wzroku, abym nie mówił, to nie moja sprawa. Abym w twarzy cierpiącego zobaczył Pana. Kiedy zmagam się z moją własną duchową biedą, kiedy nie potrafię kochać, kiedy moja wiara jest słaba, wstawiaj się za mną. Wypraszaj dla mnie czyste serce, serce, które nie szuka siebie, ale szuka Chrystusa. Daj mi siłę, by kochać, gdy nie czuję, by służyć, gdy boli, by nieść światło, gdy wszystko wokół ciemnieje. Prowadź mnie drogą Ewangelii, drogą prostą, drogą ubogich w duchu, drogą ludzi, którzy żyją nie dla siebie, ale dla Boga, w drugim człowieku. Święty Wincenty, pochyl się nade mną, nad moimi ranami, nad moją samotnością, nad moją obojętnością. Uczyń mnie nowym człowiekiem, człowiekiem czułym, człowiekiem miłosiernym, człowiekiem pokornym. I niech moje życie, jak Twoje, będzie hymnem wdzięczności za każdy dzień, za każde cierpienie, za każdy uśmiech Boga ukryty w twarzy człowieka. Amen.
Dziękujemy, że byłeś dziś z nami na modlitwie. Jeśli coś Cię poruszyło albo chcesz podzielić się swoją intencją, napisz proszę w komentarzu. Razem tworzymy tu prawdziwą rodzinę modlitwy, gdzie każdy głos jest ważny i każda prośba niesiona w sercu. Jeśli czujesz, że chcesz do nas wrócić, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał Cisza Modlitwy. Włącz też dzwoneczek, żeby nie przegapić naszych codziennych spotkań ze świętymi. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Razem z nami i naszymi świętymi orędownikami trwaj w pokoju i nadziei każdego dnia. Do zobaczenia jutro w kolejnej modlitwie. Z Bogiem i ze świętymi przy Tobie.